Miło mi powitać wszystkich czytelników Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrołęce. Ja również jestem czytelnikiem tej biblioteki i bardzo się z tego cieszę. Książki. Dla mnie świat bez książek nie byłby taki, jak jest. I moi drodzy, dział gromadzenia i opracowania zbiorów. Jak widzicie Państwo przestrzennie, tutaj książka zaczyna swoje życie w tej bibliotece. Tu jest początek drogi i te panie opowiedzą o tym, jak to wygląda.
Cieszę się, że możemy poprzez duże zakupy zapewnić naszym czytelnikom dostęp do nowości wydawniczych. Wszystkie zbiory wprowadzamy do naszego katalogu komputerowego, który prowadzimy w nowoczesnym systemie bibliotecznym Alef. Katalog nasz dostępny jest również w internecie. Zachęcamy wszystkich do jego przeszukiwania.
Zapraszam Państwa teraz do wypożyczalni, która mieści się na parterze biblioteki. Szanowni Państwo, oto wypożyczalnia, w której mieszczą się najlepsze książki w tym mieście. Tutaj jest lada biblioteczna, za którą pracują panie i opowiedzą teraz Państwu o tym, co jest, co ważnego w bibliotece się dzieje.
Nasza biblioteka udostępnia swoim czytelnikom bezpłatne korzystanie z e-booków. Każdy, kto posiada aktualną kartę czytelnika, może otrzymać specjalny kod dający dostęp do ponad tysiąc osiemset e-booków.
Zajrzyj do nas i zostań czytelnikiem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrołęce. Przekonaj się, że naprawdę warto. Na pewno się nie zawiedziesz. Czekamy właśnie na Ciebie. Serdecznie zapraszamy.
Dla mnie książka, moi drodzy, jest takim narzędziem bezcennym, ale też trochę niedocenianym. Ja jestem terapeutą i pracuję z dziećmi. Jestem fascynatką bajkoterapii i w ogóle pracuję metodą bajkoterapeutyczną, więc jakby książka jest podstawowym narzędziem, na którym pracuję. Przychodzę do wypożyczalni po strawę zarówno intelektualną, jak i duchową. Jestem też mamą, tak? Więc wychowanie dzieci bez książki nie wyobrażam sobie.
Tutaj, proszę Państwa, mamy dział zbiorów specjalnych i tu jest taki przystojny pan, który Państwu opowie, czym ten dział się zajmuje.
Wypożyczalnia zbiorów specjalnych, jak sama nazwa wskazuje, zawiera zbiory specjalne. Czym zbiory specjalne różnią się od tradycyjnych zbiorów? Przede wszystkim tym, że są oprócz książek o tematyce muzycznej i czasopism o tematyce muzycznej, także pewne zbiory takie jak mapy, plany, atlasy, nuty, fotografie, plansze, ale jeszcze bardziej różnią się zbiory audiowizualne. Zawierają się tutaj płyty, zarówno płyty analogowe, winylowe, jak też płyty C D, M P trzy, na których są nagrane audiobooki. To mamy tutaj nawet około czterech tysięcy płyt winylowych, a również spore ilości innych zbiorów. Także zapraszamy wszystkich specjalnych czytelników do odwiedzania zbioru, działu zbiorów specjalnych i do wypożyczania zbiorów specjalnych z naszej wypożyczalni.
Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszamy teraz do czytelni. Tutaj, Szanowni Państwo, jest czytelnia. Do czytelni, jak widzicie, przychodzą młodzi ludzie, żeby pograć na komputerach, przychodzą inni, którzy chcą poczytać prasę, chcą odpocząć, chcą złapać ducha tej ciszy czytelni. A tu pracuje pani, która Państwu opowie, czym tak naprawdę zajmuje się czytelnia.
Jednym z takich ważnych elementów naszej czytelni to kronika miasta Ostrołęki. Jest to kronika tworzona przez naszego ostrołęckiego kronikarza pana Czesława Parzycha. Do dwa tysiące siedemnastego roku kronika była w siedzibie Towarzystwa Przyjaciół Ostrołęki. Od dwa tysiące siedemnastego znajduje się u nas, można korzystać. Ostatni rocznik kroniki znajduje się w Towarzystwie Przyjaciół Ostrołęki. Każdego kolejnego roku kolejny tom jest do nas przywożony, dostawiamy go na półkę, można u nas z niego swobodnie korzystać.
Tutaj mamy wystawę jeszcze po drodze. Jest to wystawa lokalnych twórców. Ta wystawa ma tytuł Między pracą a snem. I tutaj o tym, czym zajmuje się ta pracownia, opowie ta oto przemiła pani.
Znajdujemy się w Pracowni Zbiorów Regionalnych. Znajduje się tutaj około dwóch i pół tysiąca woluminów różnych materiałów dotyczących naszego regionu. Przez nasz region rozumiemy w tym momencie byłe województwo ostrołęckie. Znajdują się tu takie rzeczy jak prace naukowe, popularno-naukowe, ale również literatura piękna i czasopisma. Są to czasopisma zarówno bezpłatne, jak i czasopisma takie, które są wydawane w Polsce, a dotyczą również naszego regionu. Bardzo ciekawą rzeczą są D Ż T S-y. Ten skrót może niewiele mówi, są to dokumenty życia społecznego, czyli tak zwane ulotki, różnego rodzaju afisze, zaproszenia. Znajdują się tam naprawdę przeróżne rzeczy, ogromna skarbnica wiedzy, ogromna skarbnica różności. Korzystają z tego badacze, jak również zaprzyjaźnione instytucje pożyczają od nas na przykład w celu wystawy. Zapraszamy bardzo do korzystania ze zbiorów pracowni regionalnej.
Więc dobry wieczór, witam serdecznie w klubie przy Studziennej na spotkaniu z cyklu Karol Samsel i jego gość.
Słuchajcie ludzie mej opowieści o bibliotece publicznej.
Dziś mamy przyjemność gościć pana Przemysława Dachowicza,
Co to urządza, jak niosą wieści, różne spotkania cykliczne.
poetę, felietonistę, krytyka literackiego, doktora nauk humanistycznych, pracownika naukowego Uniwersytetu Łódzkiego.
Przeżyła nasza książnica i drugie tyle pewnie da radę, bo to mądrości strażnica. Miewała w życiu różne trudności, po wielu miejscach tułała. Te przeprowadzki dały jej w kości, piękną siedzibę dostała. Nie jeden sceptyk koniec jej głosił, że niepotrzebna będzie nam. Ona na swoje pokoje prosi i pięknie wita u swych bram. Róg Głowackiego i Kopernika to ważne miejsce kultury. Gdy brzmi poezja lub gra muzyka, mig znika nastrój ponury. Bywa tu pisarz, często poeta, muzyków tu się chołbi.
Trzy, dwa, jeden, zero, start! Zobaczcie, słuchajcie, Kulfon też jest kuku lalką teatralną, ale zupełnie inną niż Budzik, prawda? Zobaczcie, on ma taki mechanizm tutaj, dzięki temu mechanizmowi on mówi. No niestety ta lalka jest tak stara, że, że za bardzo mówić już nie chce, ale Kulfon mniej więcej mówił tak. Cześć, czołem, kluski pod stołem.
Jak to się dzieje?
Zobaczcie, on ma tutaj też takie druciki. Trzymaj, trzymaj wyżej, trzymaj za to, tak? I dzięki tym drucikom gabitom albo czempuritom może ruszać łapami. No zobaczymy, jak on się rusza. Pomachaj do wszystkich. Dobra, a teraz niech Kulfon podrapie się po uchu. Dobra, a teraz, a teraz niech Kulfon spojrzy w sufit. O tak. I tą ręką i tak się dostojnie pogładzi od góry do dołu. Rety, mucha łazi po suficie, co ona tam robi? Chyba obiad je. Dobra, teraz Kulfon patrzy w dół, zobaczył stado potworów, wkłada rękę do buzi. O, trzęsie się ze strachu. Wkłada rękę do buzi. O, tu trzymaj. Kulfon, przecież to dzieci.
Wyzwanie stoi, kto z was ciąg dalszy?